Hej, cześć, siemanko, z tej strony Dropsik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie sobie zagramy w Minecraft przygody po dropsach. W dzisiejszym odcineczku, wiecie co będziemy robić? No zgadujcie, zgadujcie, zgadujcie. Ja wam troszkę podpowiem, mam tutaj drewno w ekwipunku, mam drewno. No i przydałoby się troszeczkę ogarnąć tutaj, nad naszym domkiem, jakieś ładne miejsce, ponieważ to wygląda, na początku, teraz bardzo źle to wygląda, ale ja się jakoś to postaram ładnie w miarę ogarnąć. I ogólnie się was przeprosić, to takie, jak tutaj widzicie, takie białe kreski, nie wiem, strasznie mi się Minecraft zepsuł ostatnio przez... Nie wiem nawet przez co, mam to chyba od tygodnia. I to jest coraz bardziej chyba widoczne. Kiedyś tego nie zauważyłem, koment, teraz co chwilę to widzę. Jeżeli wiecie co to znaczy, co to jest, to napiszcie mi w komentarzu Dropsik, musisz, nie wiem, na przykład Minecrafta odinstalować albo coś takiego, ale to prosiłbym, żeby tak faktycznie jak ktoś wie, jak to naprawić, to żeby wtedy napisał, to ja wtedy to zrobię. Bo Smolax, jak weszłem u Smolax, jak to powiedzieć, jak Smolax próbował to zrobić, to to znikło. I nie wiedziałem, jak mu to wytłumaczyć. I tak przeważnie jak włączam Minecrafta, to zależy po prostu. Kilka razy już próbowałem włączyć Minecrafta i to znika, pojawia się, znika, pojawia się. I to jest takie troszeczkę uciążliwe moim zdaniem. Przynajmniej dla mnie to jest bardzo uciążliwe. Ponieważ no to wygląda strasznie, tak by mi się coś zepsuło kompletnie w grafice tej Minecraftowej. A wszystko jest git. Tak patrzyłem na jakieś takie te... Myślałem, czy mi może skraszowało Minecrafta w najbliższym czasie i nic się takiego nie stało. Nie wiem, jak to mam nawet wytłumaczyć wam. Bo to jest ciężkie do pisania. I to jest bardzo irytujące według mnie. Bo nie lubię, jak coś mi nie działa po mojej myśli. Jeżeli coś się dzieje i ja nie wiem, jak to naprawić, to jest irytujące bardzo. Bardzo, ale to bardzo irytujące. Dobrze, to ja się zajmę ogólnie domkiem. Domek będzie w takim stylu bardziej chyba hobbitowskim. To jest taki chyba styl, tak się nazywał. W stylu hobbitowskim. Teraz nie tutaj. Kurczę. Chyba muszę o tą ściankę położyć i o tą. Nie tak. Czekaj, czekaj, czekaj. O tą. Rzecz na pewno dobrze ja to robię. I o tą. Okej. Tutaj, tutaj. Teraz będzie przerwa na jeden, tak? Przerwa na jeden. Tutaj będzie przerwa i musi iść dopiero tutaj. Tutaj i tutaj. No ja to oczywiście tutaj się źle postawiło, bo jakby inaczej, no, kurczę. Jakby inaczej, dobra. Znowu. Ale to mnie irytuje. Te schodki mnie strasznie irytują.
O, a przynajmniej teraz dobrze postawię. A tamten schodek sobie zniszczę. Tak ładnie. O. Tu będzie ogarnięte. Złapałem go na szczęście. Dobra. Teraz tak myślałem, żeby stąd pójść. Ała. Stąd. Ojejku. A nie, dobrze jest. Tak? Nie. Dwa. Dwa. A, bo to źle postawiłem. Dobra, nie było tematu. Nie zauważyłem tego, już to poprawiam. No myszka, no patrzcie, co mi się dzieje z myszką. No ona mi sama scroll cofa. Dlatego na live'ach wysłacie donaty, bo myszka mi się psuje. Muszę sobie myszkę kupić nową. Dobra, tutaj może tak. I tu jeszcze jeden. Okej. Walniemy sobie tutaj jeszcze jednego. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało z daleka. Mam nadzieję, że fajnie, bo też staram się jakoś fajnie to w miarę zbudować. Bo mistrzem w budowaniu to ja nie jestem, na pewno. Tego jestem pewien na 100%. Ała. To nie wygląda źle. Powiem tyle, to nie wygląda aż tak źle, jak myślałem, że będzie wyglądać. Jestem z siebie dumny. Jestem z siebie bardzo dumny. Ała, moje nogi. Zaraz sobie nogi połamię, tak skacząc. Ale dobra, ale mam nadzieję, że tutaj uda mi się teraz skoczyć. No właśnie. I właśnie tego się obawiałem. Trzeba będzie po prostu ładnie się tutaj zbudować. O nie, tego nie będę niszczył może. To jeszcze tutaj będzie, tak jak ma być. Ja tutaj będę robił schodki do góry już. Jezu, tutaj muszę te drzewa pościnać. Właśnie może bym się teraz położył. Czekajcie, to na razie zrobię taką prowizorkę. O, taką brzydką. Położę się spać, żeby mnie żaden bebok nie zabił. Bo pamiętajcie, beboki są złe beboki i beboki zabijają. Tak? No ja mam nadzieję, że się rozumiemy ładnie. O, tutaj. To będę musiał ściąć ładnie. A czy ściąć? No, zniszczyć. Tutaj weźmiemy troszkę drzewek, bo tutaj będziemy musieli zrobić wejście do tej góry. Bo niestety mieszkanie w takim dużym miejscu jest troszeczkę bardzo denerwujące i upierdliwe. Żeby tak co chwilę wchodzić, skakać i się męczyć. A tak to sobie zrobiłem ładne schodki. Postaram się w miarę proste te schodki zrobić. Nie wiem, ile mi z tego wyjdzie, z tego co mam zaplanowane na dzisiejszy odcinek. Bo też nie chcę robić jakichś mega długich odcinków, tak maksymalnie 15 do 20 minut. Żeby też nie przesadzać, że to nie wiem, godzinny odcinek albo coś takiego, to wow. Ile ja bym musiał tam montować i to wszystkiego.
Ale dobrze, bo coraz bardziej mi się podoba montowanie, więc jest coraz lepiej. Na tym kompie wszystko jest dużo prostsze. I bardzo zauważyłem dużo komentarzy odnośnie jakichś innych gier na moim kanale. Dużo osób pisało, czy będzie GTA, Fortnite. Ostatnio dzisiaj, gdy w sobotę nagrywałem ten odcinek i był live rano, znaczy tak rano, tak gdzieś po południu był live, w którym zrobiłem 4 gry. Znaczy miały być 4, zrobiłem 3, bo był troszeczkę Fortnite'a, był GTA i był Minecraft. Chciałem jeszcze w GTA zagrać, ale nie wyszło mi kompletnie. To mi kompletnie nie wyszło. Bo po pierwsze już nie miałem sił. Też mnie troszeczkę jedna osoba bardzo tak zdziwiła, bo wysłała ponad 170 zł. Było w ogóle mnóstwo donate'ów. Mnóstwo. A najwięcej to było superchatów, bo na początku było 25 zł, później było 70 i to mi strasznie głowę zepsuło. Że na moim kanale tyle na jednym live'ie no, poszło donate'ów, superchatów, że ja nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić. Ja nie wiedziałem, czy dziękować, czy co. No naprawdę, byłem taki strasznie się zrobiłem przez tego live'a taki niezdecydowany i nie wiedziałem, co się kompletnie działo ze mną w tamtym momencie. Jak teraz te schody zrobić? O, to jest pytanie. Zróbmy tak. Pójdźmy tutaj, o, tak ładnie. Tutaj po prostu na razie kobla. Idźmy cały czas tą drogą. Mam jakieś bloki? No tutaj niby to deski, ale mi szkoda tych desek trochę. Dobra. Tutaj. Tutaj też. Dobra. A w sumie to będzie dobrze wyglądać. Pójdziemy jeszcze kilka kratek w tą stronę. Ała. Czekajcie, chwilę sobie tutaj zrobię schodki. Bo mi schodków zabrakło. Siekierka. Niestety muszę działać na numerycznej. Takie żyćko. Takie żyćko. I ogólnie program w górę na ten odcinek, tak myślę, z 70, tak mówiłem, będziemy co odcinek powiększać o 10.
Myślę, że to będzie dobry pomysł, że to jest dobry pomysł. Dobra ilość, że 10 to jest wystarczająco. Tylko tak myślę, bo na ostatnim odcinku chyba nawet nie jest wbity w próg, wiecie? Chyba nawet progu nie wbiliście, to nie wiem, czy w ogóle kontynuować tą serię. Już pytałem ludzi na live, czy chcą kontynuację, czy nie. Bo niestety, no, niektóre części się nie podoba, chyba nie podoba ta seria, no. Chyba się nie podoba. No nie wiem, no. Nie wiem, nie wiem. Nie to. Ogólnie trzeba będzie zrobić takie... Nie, to już bardzo źle wygląda. Dobra, tutaj. Jejku, nie tak, Dropsik. Myśl. Proszę, Dropsik. No patrzcie, no. Moja myszka żyje własnym życiem. Tak. No tutaj będziemy mogli co jakiś czas dać taki pienek. Tak, to jest co jakiś czas, że tutaj damy też. W sumie nie, tutaj to byśmy musieli dać... A, poczekajcie chwilę. Czekajcie, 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 czekajcie. Kobel. Też zrobię schodki, tutaj potrzebuję więcej schodków. To przerobię jeszcze więcej desek. Dobra. Oj, nie ta strona, Dropsik. W ogóle nie w tą stronę pobiegłem. Zrobimy tak. O, będzie tak. To samo tutaj, z tej strony będzie to samo. No i właśnie myślałem, że się pomylę. No muszę to zjeść, bo zaraz zginę. W takim tempie to ja bardzo szybko zginę, no. Ja to muszę zrobić tam. O. Tutaj i teraz do góry. Tutaj też powinno być mocowanie. No i tutaj się jeszcze przyda. Źle zacząłem. Nawet bardzo źle zacząłem. Bo muszę je zrobić tutaj.
Dobra, tutaj muszę dać... Nie w tą stronę. Muszę dać... No nie w tą stronę. Teraz dobrze kładę. O, teraz jest git. No. Do góry, do góry, do góry. O, i tutaj. Tutaj będą półpłytki postawione. Tak, tu będą półpłytki. Ale na tym poziomie miały być te półpłytki, o. Na tym poziomie muszą być położone półpłytki. Żeby to się wszystko ładnie trzymało. Dobra, zobaczmy. Tutaj. Teraz tutaj, a no nie. To musi być wyżej. O, i myszka. No właśnie. Nie tak. Jak ja mam to postawić tutaj? I teraz? O, teraz zadziałało. Ale tak nie chcę znowu tak, żeby tego było tak dużo tutaj. Czekaj, pójdźmy do góry, zróbmy więcej półpłytek. Więcej półpłytek dajcie mi, o. Tak. Dokładnie, tak bym ja chciał. No oczywiście teraz będziemy się męczyć, a męczyć. Czekaj, zróbmy może tak. Dobra. Czas zrobić na sposób. W sumie to też nie wygląda tak źle. Tylko to wygląda gorzej. To nie wygląda aż tak źle. Tutaj schodek. Dobra. Już to jakoś w miarę wygląda. W miarę, w miarę. Ale chyba to usunę. Tu jest troszeczkę bardzo nisko. Ciup.
No oczywiście, że się psuje, no. Bo jakże inaczej. Ojejku. Czy tu... Położę tutaj? O, to tak będę robił, dobra. To ja zrobiłem błąd, bo powinienem tutaj kłaść bloki. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Tutaj sobie skoczę. Teraz muszę dać tutaj. Teraz tutaj. Po prostu sobie pokładę pełno bloków. O. A wiecie, zniszczyć się to nie jest problem, a to bardzo, bardzo łatwiej, bardzo, bardzo łatwiej. Dobra, tutaj ogarnięte to jest. A tu jeszcze, czekaj. Tu muszę przejść jeszcze raz. I teraz tutaj, o dobra. Super, udało się. Udało się. Teraz muszę w takim samym miejscu zacząć tutaj, tutaj. I tutaj, tak? Nie, o jedną dalej muszę, o kurczę. O jedną kratkę dalej muszę zacząć. Zacznę od tej. I teraz będziemy szli w dół. Cały czas idziemy w dół. Cały czas. I dotąd, tak? Dotąd. Tak, dotąd. A na tym samym poziomie są? Na tym samym poziomie. Tutaj muszę jeszcze troszeczkę podrobić. Tutaj. Tutaj też by się przydało zrobić. Tutaj zróbmy tak. Jeszcze wyżej. A jedno, tak? Tak, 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 tak. No tak. Chodźcie, chodźcie. Chodź moja pupytko. No i tutaj nie ma sensu chyba tak robić. W sumie chyba, że tak zrobimy, byśmy zrobili. Nie, już widzę, jak to można zrobić jeszcze lepiej. Zrobić tak i tak. Tutaj mniej więcej, żeby tak to wyglądało. Tu jeszcze półpłytka musi iść. Ponieważ tutaj będą postawione płotki. Nie mam tego. Nie mam desek. Brakuje mi czasem słów, więc przepraszam za to. Latający słupek. Nice. Tu będzie pochodnia. Nie mam więcej pochodni. Mamy na pewno węgiel. No jak, nie jak tak. Jak nie jak tak. Więcej tych pochodni. 12 wystarczy na chwilę obecną chyba. Ale jednak tutaj tego nie będzie. Tutaj muszę mieć pochodnie. Tak. Tutaj może tak być. Tylko tutaj i tak da się wypaść.
Troszkę bez sensu? Moim zdaniem. Troszkę bez sens. No, taki straszny bezsens. Chyba że zrobię tak samo, jak było tutaj, na tym poziomie. Chyba że zrobię identycznie. Czyli tutaj. Tak? Tak, i tu będziemy co chwilę szli w dół. I dojdziemy tutaj tym dotąd. I tutaj by musiała być tata. No, tutaj by musiało to być. Dobra. Zróbmy, pójdźmy takim tokiem, że tutaj nie będzie. Ale tutaj się tak będzie unosiło nieładnie. Trzeba będzie powiększyć o jedno. Tutaj będzie pochodnia. Tutaj też będzie pochodnia. Ale znowu tutaj będą takie podwójne. Będziemy musieli postawić tutaj. Dobrze, teraz tutaj, tutaj. I koniec. O nie, bebok. Mówiłem, że tutaj będą beboki. Uderzył mnie bebok. Ale to zły bebok i niedobry. Dobrze, tutaj są schodki ogarnięte. Mi się podobają bardzo. Napiszcie, czy wam też się podobają. Bo według mnie są UW i w ogóle. Co się stało? Co to jest tak? To jest za małe takie. Jak ja to policzyłem? Źle to policzyłem jakoś. To bardzo źle policzyłem teraz. Teraz dopiero zauważyłem, jak chciałem tutaj wejść do domku. Tutaj ma być półpłytka. No sięgnę, no daj no. Żeby to inaczej. Żeby to tak. Tutaj, tutaj. No i właśnie nie tutaj. Komuś się będziemy musiał iść tak. Teraz do tego. Potrzebujemy tak. I tak. Ty nie, na półpłytkę, o, żeby tutaj nie wypaść. No, to powinno być git. W sumie tutaj też byśmy mogli dać. Tutaj. Bo tutaj też się nie wypadnie, ani to nie będzie przeszkadzało we wchodzeniu. Tutaj też, o.
Dobra, napiszcie w komentarz, jak wam się to podoba. Zostawcie 65 łapeczek w górę i do następnego odcineczka. Pa, pa!